Kompromitujące zarzuty Donalda Tuska w stronę Karola Nawrockiego. Tusk powołuje się na słowa freak fighterów. Drodzy widzowie, czy tak powinny wyglądać rzetelne informacje dla wyborców?
Że to są postaci, których nie zna. Nie są to wiarygodni świadkowie.
Jacek Murański, postać znana, znana także panu Nawrockiemu. Znana między innymi z walk MMA, także aktor w takich niedużych rolach. Murański, pod nazwiskiem. Wiem o tak zwanych kompromatach, hakach, którymi chwalił się Patryk Masiak, Wielki Bu, i o przełożeniu, które ma na Karola Nawrockiego. I pan Murański cytuje, co Wielki Bu mu powiedział. Trzymam go za gardło i zrobi dla mnie wszystko. Ludzie nie wiedzą być może jeszcze tak do końca, kim jest Wielki Bu. Znajomy pana Nawrockiego, który mówi, że trzyma za gardło kandydata na prezydenta. Wielki Bu. Porwanie kobiety. Skazany za to na 2 lata pozbawienia wolności. Przytroczył ją do kaloryfera. Przetrzymywał, by wymusić podpisanie umowy. Udział w grupie przestępczej czerpiącej z cudzego nierządu. Trwa proces. Groźby i wymuszenia opisane są w toku tej sprawy. Wielki Bu stosował przemoc, groźby i wymuszenia wobec pani Karoliny i jej partnera. Paweł B., też znajomy. Zawarcie umowy sprzedaży mieszkania z osobą niepełnosprawną intelektualnie, bez zapłacenia za mieszkanie. Skazany na 2 lata więzienia.
A skąd ty, panie premierze, jeśli mogę...
Pan Jacek Murański, kolejna wypowiedź. Jeszcze ostatnie zdanie. Ostatnie zdanie.
Dobra, proszę bardzo.
Pan Murański mówi, co wie o zadaniach pana Nawrockiego sprzed kilku lat. O zadaniach pana Nawrockiego. Doglądanie, żeby klient zapłacił. Pilnowanie czasu, jeśli chodzi o dziewczynę Masiaka. Z tej współpracy wynikał taki zakres obowiązków. Na pewno padała historia o hotelu Grand w Sopocie, że tam pilnował jego dziewczyn. Wiem, że też padały jeszcze jedna, dwie lokalizacje. Kolega Nawrockiego ze studiów, cytowany przez media ogólnopolskie kilkanaście dni temu. Karol dobrze przy nim zarabiał. Przy tym gangsterze. Jeśli gość hotelowy potrzebował kobiety, starczyło dać znać Nawrockiemu. Wiem, że te sprawy załatwiał on sam, jego kolega albo szef ochrony. Tym się właśnie zajmował około roku 2007. Jakoś niedługo później sam mi opowiadał, jak zamówił dziewczynę dla dziennikarza I narzekał, że musiał się z takim celebrytą targować przy prostytutce o 150 zł. Dzisiejszy artykuł Onetu nie będę cytował, wszyscy mogą to przeczytać. W tej chwili
Panie premierze, a mogę pana zapytać o jedną rzecz?
w innych mediach inni ludzie mówią straszne.
Okej. Skąd są te cytowane materiały, które pan przyniósł do studia? Czy to są materiały, które pan zdobył?
Pan Jacek Murański tak, publicznie nagrał to i
Tak. Czy wydał jakieś oświadczenie, czy publicznie? No tak, ale jaką mamy pewność, że pan Murański nie kłamie?
czy pan ma pewność, czy ja mam pewność?
Ja nie mam.
Ja chcę, żeby Polacy mieli pewność.
Nie mamy.
Jeśli pan Murański kłamie, jeśli Onet kłamie, jeśli telewizja i portale kłamią, jeśli ludzie pod nazwiskiem to mówiący kłamią, to pan Karol Nawrocki ma święty obowiązek wobec Polaków pójść natychmiast do sądu i w trybie wyborczym te kwestie wyjaśnić, bo w ciągu 24 godzin będzie wiadomo, w jaki sposób sąd to oceni. Tu w ogóle nie ma o czym dyskutować.
Ale pan Nawrocki i sztab Prawa i Sprawiedliwości twierdzi, że to jest od początku do końca akcja przygotowana przez pański rząd, że całe państwo czy instytucje, które panu podlegają, uczestniczą w tym, żeby Nawrocki nie wygrał wyborów. Czy jest tak, czy nie jest?
Bardzo bym chciał, żeby pan Nawrocki nie wygrał wyborów, bo sobie nie wyobrażam, żeby prezydentem Rzeczpospolitej był ktoś, o kim w tej chwili cała prasa światowa pisze. O dziwnych zachowaniach w studio telewizyjnym. Panie redaktorze, znamy się tyle lat. Przeprowadził pan ze mną wiele wywiadów i z dziesiątkami innych polityków. Proszę powiedzieć szczerze telewidzom, czy pan uważa to za normalne zachowanie, to co widzieliśmy w ostatnich dniach? Czy naprawdę to nie budzi niepokoju? Kto sobie co zażywa, jego problem. Ale on jest kandydatem na najwyższy urząd w państwie polskim. Czy jeśli Kaczyński, który wybrał pana Nawrockiego, jeśli Nawrocki, jeśli PiS uważają, że to wszystko jest nieprawda, to mają nazwiska i mają nazwy instytucji, które twierdzą, że tak jest.
Panie premierze, ale
Więc bardzo proszę iść do sądu i to weryfikować.
mamy już komentarz pana prezydenta, który był pytany o publikację Onetu i on odpowiedział tak. To ohydne praktyki, które były stosowane także wobec niego w kampanii prezydenckiej, to bandyckie metody. I to jest dokładny cytat. I chyba premier Donald Tusk wiedział wczoraj, o kim mówi. Prezydent sugeruje, że ma pan coś wspólnego z bandyckimi metodami.
Ja panu powiem,
Co pan na to?
ja nieraz byłem w czasie kampanii wyborczych i dobrze pan o tym pamięta, ofiarą bardzo różnych i brutalnych metod. Przypomnijcie sobie, to było naprawdę nie tak dawno. Prezydent Kwaśniewski mógł przegrać wybory, bo popełnił wielką zbrodnię. Bo powiedział, że skończył studia, a nie do końca skończył. Ja popełniłem wielką zbrodnię, ponieważ mojego dziadka wcielono przemocą do Wehrmachtu.
Słuchajcie, takie rzeczy kiedyś rozstrzygały o tym, czy ludzie chcieli to wiedzieć i decydowali się, czy głosować, czy nie, na podstawie tego typu rzeczy. My dzisiaj mówimy o człowieku, którego zachowania, które cała Polska widziała. Powiem szczerze, nie interesuje mnie, co pan Duda i pan Kaczyński mają na ten temat do powiedzenia. Interesuje mnie to, co widzi cała Polska, co komentuje cała Polska i co mówią ludzie, którzy znali pana Nawrockiego sprzed lat. I mówimy o sytuacjach, o ciężkiej przestępczości, o związkach. Słuchajcie, jeszcze niedawno na wójta nie wybrano by człowieka, który by uścisnął rękę przestępcy. A my dzisiaj mówimy o człowieku, którego zażyłość z gangsterami jest, leży na stole. Pan Nawrocki sam się do tego przyznawał.
Panie premierze, jeśli pan pozwoli, jeśli pan...
Więc dlatego ja mówię z takim przejęciem. Niech wszyscy wreszcie otworzą oczy, bo to jest sprawa naprawdę wyjątkowa.
Tu, panie premierze, no ale jak to jest możliwe? Czy kiedykolwiek pan Nawrocki miał jakikolwiek zarzut prokuratorski? Czy był w jakikolwiek sposób skazany? Jest informacja, że przeszedł procedury sprawdzające. Pierwsza chyba była w 2009, kiedy nadzór nad ABW miał pan. Potem w 2014 również ABW dała mu dostęp do informacji tajnych. Kolejne już były w latach PiSu. To jak to służby specjalne tego wszystkiego nie wiedziały?
Sprawdzenie najwyraźniej nie było zbyt rzetelne. Bo to domniemanie chyba jest dość oczywiste. My rozmawiamy o kandydacie na prezydenta. Ja nie mówię, nie formułuję oskarżenia kryminalnego pod adresem pana Nawrockiego. Ja nie wiem, czy pan Nawrocki był przestępcą. Ja wiem, że wiele osób mówiło, że czym się zajmował.
Ale on mówił, że z Wielkim Bu się spotkał chyba na stadionie i potem zaprosił go, żeby mu wręczyć książkę. Tłumaczył się z tego już.
Tak. Nie wiem, czy pamiętacie, ale pan Wielki Bu i pan Karol Nawrocki też przyznawali, że już po tym, jak pan ten gangster został skazany, nadal pozostawał w kontaktach z panem Nawrockim. Ja nie jestem prokuratorem. Ja nie będę używał machiny państwowej przeciwko temu czy innemu kandydatowi.
A jest pan...
Ja chcę, żeby wszyscy w Polsce wiedzieli, że mamy bardzo poważny problem. Wyobraźcie sobie, panie redaktorze, to okej, ja wiem, co będzie mówił PiS, co będzie mówił pan prezydent Duda, co będzie mówił Kaczyński na ten temat. Nie mają wyjścia. Kaczyński nie może już wycofać pana Nawrockiego, więc będą szli absolutnie w zaparte, bo nie mają wyjścia. Ja chcę tylko, żeby wszyscy sobie uświadomili, w jakiej sytuacji będzie Polska. Jeśli ktoś taki jak Karol Nawrocki będzie na szczytach NATO, jeśli ktoś taki jak Karol Nawrocki być może będzie uczestniczył w rozmowach, gdzie z drugiej strony będzie Putin, gdzie będą się ważyły losy, nie wiem, wojny i pokoju w Polsce.
Czy naprawdę nie rozumiemy, że ktoś, kto jest ktoś, o kim mówi człowiek z imienia i nazwiska, że gangster pospolity mówi, mam na niego haki, trzymam go za gardło. Czy wy naprawdę nie macie potrzeby, tak mówię do wszystkich potencjalnych wyborców PiS-u, czy wy nie macie potrzeby sprawdzenia tego, zanim zagłosujecie na tego człowieka?
Panie premierze, okej.
I jedyną metodą, i proszę jeszcze raz, żeby to dotarło do wszystkich, jedyną metodą, i nic nie stoi chyba na przeszkodzie, żeby pan Nawrocki jutro poszedł do sądu z Onetem, z Murańskim, z Tuskiem, z kim chce i wyjaśnił tę kwestię.
Mówi, że idzie do sądu tylko w procedurze pozwu cywilnego o ochronę dóbr osobistych.
Ale to będzie po wyborach, panie redaktorze.
Panie premierze, czy...
To będzie po wyborach.
Okej, ja to rozumiem, ale panie premierze, z całym szacunkiem dla tych opinii, które pan tutaj przyniósł, no mamy dzisiaj słowo przeciwko słowu.
A ja tego nie rozumiem.
To nie jest tak, że na podstawie tego, co mówi jakiś gangster, możemy o kimś powiedzieć, że jest przestępcą, albo zachował się nie fair, albo ma trzymanie. No trzeba to zweryfikować. Czy pańskie służby to zweryfikowały?
Absolutnie trzeba to zweryfikować. To są kwestie z ostatnich dni. Chcę też, żeby to było jasne. Czy na pewno pan mnie wzywa, żebym ja dzisiaj uruchamiał służby specjalne i państwo, żeby szukały i sprawdzały materiały przeciwko panu Nawrockiemu? Nie. Ta kampania musi odbyć się na warunkach absolutnie fair. Więc ja nie użyję dzisiaj żadnych służb specjalnych przeciwko panu Nawrockiemu. Jak chcę, żeby pan Nawrocki...
Ale ja mówię o tym, dlaczego w poprzednich latach służby nie zweryfikowały tego wszystkiego, o czym pan mówi.
Będziemy to po wyborach będziemy sprawdzać.
Bo to by źle świadczyło o tych służbach.
Tak, to źle świadczy.
To byłoby kompromitujące.
Tak, to byłoby kompromitujące. Skończą się wybory, będziemy to sprawdzać. Nie chcę, żeby służby angażowały się bezpośrednio w kampanię.
Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzu.